Cześć, minął jakiś tydzień, od kiedy Wam nagrywałem aktualizację tego zbiornika. Dzisiaj chcę ją nagrać z tego powodu, że od 6 dni toczę walkę z krasnorostami, a dokładnie 3 dni temu wlałem preparat na glony, w sensie na krasnorosty szczególnie chciałem, tak? No niestety pozbędę się pewnie też tych zielenic punktowych, no ale cóż, coś za coś, nie? Tych zielenic mi szkoda akurat, bo chciałem je zachować. No ale tak, krasnorosty zaczęły atakować mój zbiornik. Na każdym po prostu miejscu jest zauważalna taka mała kępa krasnorostu. Na liściach są takie czarne kępki. No i co? I z tego powodu trafiły tutaj 4 kosiarki, które były w kwarantannie. One są jakoś wielkości 2-centymetrowe. Nie zrobią one zbyt wiele w tym zbiorniku. No ale coś tam zadziałają jeszcze, nie? Co do obsady takiej mojej rybnej ogólnej, to zwiększyła się liczba neonków. Z liczby 10 zrobiła się liczba 20. Jeszcze prawdopodobnie 10 tutaj wleci, tak żeby było trochę więcej tego ruchu. Co do moich mieczyków, to jak widzicie pozostało 6 sztuk. Te 6 sztuk są to już sztuki, przynajmniej samice, wszystkie są dorosłe. Co do samca, to jest on jeszcze troszkę za mały, albo po prostu jest niezainteresowany tymi samicami. Posiadam również dwa gupiki dwa mieczyki ananasowe. A dlaczego powiedziałem gupiki? Zaraz wam powiem. Dwa mieczyki ananasowe są to dwa samce, z czego jeden jest prawdopodobnie bezpłodny. Dedukuję to z tego powodu, że kształt ma zupełnie jak samica, jednak ma te swój organ rozrodczy męski, nie? Pod spodem nie pamiętam, jak to się fachowo nazywa. Ma miecz, ale on jest mega krótki. No i ta ryba po prostu, ona sobie pływa samotnie, nie interesuje się jakoś innymi mieczykami, nie? Nie pływa w grupie z nimi. Co do dalszej mojej obsady, co do skalarów, skalary jak to skalary, nie? Wiecie, co tydzień mam ikrę z tej mojej pary, no i co tydzień klapa, nie? Ale już tej ikry nie wyciągam, stwierdziłem, że co ma być, to będzie. Jak te ryby w końcu sobie same poradzą, same dadzą radę, to będą sobie odchowywać. Jak nie, no to trudno.
Ryba ta nie kosztuje miliona, nie? Co do moich kirysów, jak widzicie, jest szał po prostu w tym akwarium. Co chwilę ta ryba się rozmnaża, szczególnie rozmnażają się pandy. Naprawdę one są cały czas, się rozmnażają i zastanawiam się powoli, czy by nie odłowić tutaj z 5 sztuk i się ze znajomym nie zamienić, po to, żeby po prostu genetycznie je wymieszać, nie? Bo znajomy ma w ogóle z innego miejsca, ma przywiezione kiryski panda z Niemiec. Ja mam kiryski panda tutaj od znajomego tutaj hodowcy, także ja bym sobie z nim się wymienił. No i jakoś te kiryski by się wymieszały, nie? Genetycznie, tak żeby nie było po prostu jakichś wad, nie? A jest możliwość przy tych kiryskach, że na przykład ogony im powykrzywia, nie? To jest najczęstszy przypadek u kirysków z chowu wsobnego. Co do moich roślin, to zauważyłem, że alternatea z tyłu, którą zasadziłem na trzecim planie, wybarwia się o wiele lepiej niż alternatea, którą zasadziłem na pierwszym planie. Może to być spowodowane tym, że ta alternatea na pierwszym planie po prostu ma smażalnię, nie? Może jest za dużo tego światła, albo po prostu trafiła w takie miejsce, gdzie jest mała ilość substancji odżywczych w podłożu, a niewystarczająca ilość w wodzie się znajduje, nie? I dlatego ma takie niskie tempo wzrostu. Co do dalszej mojej tutaj obsady, co do zbrojników. Jednego zbrojnika albinotycznego przygniotłem grotą, gdy wyciągałem po to, żeby wyczyścić ją z glona nitkowatego i przyciąć trochę mech. Niestety go przygniotłem, no i straciłem jednego, zostały mi 3 albinotyczne, z tym jeden z nich jest welonowy. Znajduje się również tutaj 4 LDA 16, z czego jeden również jest welonowy. Znajdują się tutaj 4 zbrojniki red. Również mam tutaj L201, 201, jednak one się chowają. Ciężko jest mi dostrzec, kiedy ta ryba wyłazi, ponieważ chowają się one tutaj, w tej tutaj takiej dziurze pomiędzy korzeniem a kamieniem. Jest taka grota jakby. No i te ryby sobie upodobały tamto miejsce. Wcześniej Bocja bardzo lubiła tamte miejsce, jednak przestała się mieścić i zajęła sobie te groty, nie? Są groty Bocji.
Co do mojego lotosa tygrysiego, pamiętacie, że zaczynał już powoli dotykać tafli. Odciąłem te kawałki, ponieważ chcę zachować, żeby ten lotos był bardziej przy dnie niż przy tafli wody. Co do moich mchów, no też im się dostaje trochę. No prawdopodobnie jest to spowodowane właśnie tymi krasnorostami i po prostu tym, co się dzieje w tym zbiorniku. No ale ryby nie chorują, nie? Więc wydaje mi się, że stan wody, jaki tutaj jest, jest spoko. No i ryba nie choruje, nie? Woda jest trochę mgława, nie jest to woda przejrzysta, jest mgła w niej. Z tego powodu, no, że robiłem te 60% podmiany, bo właśnie wlewałem chemię, która... Znaczy właśnie, 3 dni temu wlałem chemię, która ma ten glon trochę przytłumić, nie? Zobaczymy, jak podziała. Wieczorem podaję kolejną dawkę. Co do dalszej części, to chciałem omówić zagadnienie odnośnie gupików. Kiedyś posiadałem cały regał akwarystyczny gupików. Było tam 12 akwariów. Wszystkie oczywiście były z gupikami, każdy miał inną odmianę, były filigrany, albinotyczne jakieś filigranowe, były Blue Topaz, Taxi Yellow Belly, albinotyczne czerwone były, miałem moskiewskie nawet, takie, że były one granatowe, ale miały pasek zieleni taki na dole, więc to nie były do końca chyba moskiewskie, bo nie wiem, czy moskiewskie mają pasek takiej zieleni na podbrzuszu, jeśli chodzi o samców. No ale wracając, chciałem poruszyć właśnie temat gupików i chowu wsobnego. Także no ile by o tym nie mówić, no każdy dobrze wie, jak jest. Ryby są coraz bardziej spokrewnione ze sobą, ponieważ no, ludzie ściągają te ryby, tak, kupują z tych zoologicznych, rozmnażają się te ryby u nich, wracają do tych zoologicznych, oddają te ryby, wiadomo, zoolog znowu sprzedaje i tak dalej, i tak dalej. Także na terenie miejskim bardzo często jest tak, że te ryby po prostu są no jest jedna i ta sama linia, jakby nie patrzeć, nie?
Nieważne, co by się robiło, dlatego no lepiej jest trochę więcej zapłacić, ściągnąć gdzieś tam dalej z zagranicy, czy od jakiegoś hodowcy po prostu z odłowu dzikusa jakiegoś, no i wymieszać, nie? Z tym nawet naszym gupikiem, co mamy, nieważne, że to jest zupełnie inny kolor, inne ubarwienie, no warto jest wymieszać, nie? No i wiadomo, później ciężka praca odnośnie powrotu do tej linii, nie? Do ustabilizowania jej. No ale tak się robi, tak? Żeby tę krew odświeżyć, a rzadko kiedy się zdarzają po prostu te same odmiany gupika o różnej budowie genetycznej, jeśli chodzi o pokrewieństwo, nie? Najlepiej, żeby było jak największe. A rzadko już się teraz jak takie coś zdarza, nie? Nawet jeżeli zejdziecie do sklepów akwarystycznych, możecie zobaczyć, że ryby te po prostu, jeśli chodzi o samce, są no, sporych wielkości. No i nie chodzi tu mi o ogony tych samców, bo ogon one zawsze miały duży. Z tym, że chodzi mi tutaj bardziej o po prostu wielkość ciała, tak? Całą tą krągłość ryby. Są one coraz częściej wielkości samic. No i nie są one aż tak żywotne, nie? Jak rybki od hodowcy czy z odłowu dzikiego, nie? Wiadomo, ta ryba wyhodowana sztucznie, która ma już spaczone geny, która jest z chowu wsobnego, no będzie ona żyła coraz krócej, tak? No i dlatego, no, ja bym na waszym miejscu osób chętnych do takiego zakupu takiej ryby w akwarystycznym, bym przemyślał sytuację, nie? Albo bym zrobił tak, że niekoniecznie brałbym, nawet jeśli od jednego i tego samego hodowcy, nie brałbym tej samej linii rybek, nie? Czyli na przykład samych Red Albino, nie? Gupików, tylko wziąłbym również Red Albino i do tego dobierzcie sobie Yellow Taxi Belly na przykład, nie? Z tego jest bardzo łatwo później wyjść z powrotem na Red Albino, a geny macie już wymieszane, nie? Albo na przykład jak kupujecie moskiewskie, to bardzo często zauważyłem, że jest mieszany gupik moskiewski z gupikiem czerwonym. Z takiej racji, że No, z tego co ja widziałem, to te gupiki dają jednokolorystyczne potomstwo, to znaczy dwukolorystyczne tak naprawdę, ale jednokolorystyczne, jeśli chodzi o rybę. Ta ryba nie ma jakichś tam plam czerwieni, tylko na przykład ma ten kolor czarny, ale on nie jest już taki typowo czarny, mocny, tylko jest tam, nie wiem, granatowy taki. Wchodzący bardziej w granat właśnie. No ale tak jak mówię, z tego idzie wyjść, tak? Możecie cofnąć linię i wymieszać jeszcze raz z tym czarnym i wiadomo, ten gen czarnego, czarny kolor się utrwala, tak? Także to nie jest trudne, tylko no to jest czasochłonne, tak? Ale gupik fajna ryba, można się pobawić. Trochę żałuję, że nie mam już tego regału, ale wrócę na pewno. Nie będzie to regał, będzie to pod tym akwarium, tylko że już po restarcie będą to zbiorniki raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zbiorników takich 20-litrowych na gupiki, ale nie będą to gupiki typowe retikulaty, tylko endlery, tak? Różnego rodzaju odmiany endlera. No i znaczy różnego rodzaju, dwie odmiany tak naprawdę, a 6 zbiorników będzie zbiornikami selekcyjnymi, nie? Tak to wygląda, no. Ale zabawa z tym gupikiem jest fajna, powiem wam, bo jak się uda wam ustabilizować jakąś część, to już jest super. Ja na przykład kiedyś posiadałem gupiki, to były filigranowe, zwykłe filigranowe, one były takie pomarańczowe, czerwone i takie pomarańczowo-czerwone z takimi kropeczkami na ogonie. Naprawdę fajne ryby. Wymieszałem je z Yellow Taxi Belly i bodajże w czwartym pokoleniu mieszania udało mi się w końcu uzyskać jeden czy dwie sztuki chyba albinotycznego Taxi Belly, ale już z kropeczkami właśnie z filigranowego, nie? Także to jest bardzo fajne, jak uda Ci się już takie coś zrobić, to wtedy już no po prostu te ryby używasz do dalszego rozwoju, a później już tylko wybierasz, selekcjonujesz ryby, które po prostu są najładniejsze z nich wszystkich. Także no najbardziej sensowne jest kupić różne gatunki, ale zbliżone do siebie wyglądem, nie? Różne odmiany, ale wyglądem zbliżone do siebie, bo gatunek jest ten sam. Tak jak ja tutaj mam te mieczyki ananasowe i mieczyki czerwone albinotyczne, no. Wziąłem je, bo po prostu jestem ciekaw, jak to się ma przy mieczyku, czy tak samo jest jak do gupika, nie? Jeśli tak, no to spoko, to dla mnie nie robi różnicy i będę zadowolony.
I co? I to by było na tyle na dziś. A, nie wspomniałem wam jeszcze, falowniki dołożyłem, czy wspominałem, nie wiem. Dołożyłem te falowniki po to, żeby po prostu przemieszały tę wodę czystą do wody, która uważam, że po prawej stronie jest gorszej jakości, a poznaję to po prostu wyglądzie tych roślin, nie? Że te rośliny nie są tak soczyście zielone jak te po lewej, nie? Mimo że tam również znajdują się takie same gatunki jak po prawej i widać po prostu te różnice. No i co? I to tyle, nie? Jak się coś tutaj wydarzy takiego jeszcze strasznego albo coś ciekawego, czy też nie wiem, zrobię tutaj rearanżację zbiornika, czy cokolwiek, to nagram wam i dam znać, nie? A tak to na tyle. I powiedziałem, co chciałem. Trzymajcie się, cześć.